Moją rolą w Powiatowym Urzędzie Pracy jest wsparcie młodych osób, które wychodzą dopiero na rynek pracy, bądź też miały jakąś przerwę i powracają na niego kolejny raz. Mam ich wesprzeć, mam im pomóc, mam im też wskazać przede wszystkim trudności, na które mogą napotkać i też pokazać im, że z tymi trudnościami możemy walczyć, ponieważ powrót na rynek pracy, jak wiemy, no jest trudny. Ruszenie dopiero na, jako świeża, młoda osoba i wbicie się w tą pracującą część też, jak wiemy, no jest dosyć trudne. Natomiast jeżeli będziemy wiedzieli, na jakie problemy możemy napotkać i jakie mamy zasoby, abyśmy to przepracowali, to jest nam dużo łatwiej do tego wrócić i do tego też podejść. No i przede wszystkim niwelujemy ten stres, który się przede wszystkim pojawia. Czy ja sobie poradzę, czy dam radę, czy to jest dla mnie, czy ja jestem na tyle odpowiedzialna, na tyle dobry, dobra. No i jakby to jest moja rola, żeby ocenić też tą osobę, na ile ona ma trudności w powrocie na rynek pracy, co jest tą trudnością, no i pracowanie na tym, żeby pokazać, że jednak każdy może, tak? Tylko musimy przełamać swoje słabe strony i przekuć je, no niestety, w te sukcesy. Ale kluczem do tego jest, abyśmy poznali swoje mocne strony, ale też zarówno i te słabe, abyśmy mogli nad nimi pracować i przekuć je, tak jak mówiłam, w te mocne strony. Z psychologiem możemy umówić się przez doradcę zawodowego. Mamy w miesiącu zwykle umówiony jeden dzień. Każdy ma do dyspozycji godzinę. Jeżeli oczywiście jest taka potrzeba, to możemy rozmawiać o tym i zwiększyć tą ilość. Ma to być przede wszystkim jakby odpowiedzią na potrzebę, tak? Czyli jeżeli ja potrzebuję, mam z tego skorzystać, ale umawiamy się do psychologa wraz z doradcą zawodowym, nie musimy mu tłumaczyć, dlaczego chcę iść, po prostu daję informację i proszę o termin.